<clears throat> Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak kroić i jakie noże używać w kuchni. Tutaj jest przykład noży, jakich nie używać. One są wszystkie, widać, ten jest z ząbkami, idealny do chleba, ale nie do krojenia. Ten znowu jest zagiętki, tak, ten też, w ogóle do niczego, tak. Ten już jest lepszy, ale też do niczego. Nóż, jaki chcemy mieć w kuchni, to jest gruby, idealnie pasujący do ręki w taki sposób, że jak chwytamy, to on sam chodzi, ok? Tutaj grubszy, cieńszy na końcu i sztywny, lekko giętki na końcu i to wszystko, ok? Nie za duży, mógłby być ciutkę większy, ale chodzi o to, żeby był, żeby wykonać ten ruch cięcia, ok? Także pokażę Wam, jak się ciąć tym nożem. Nie musicie kupować drogich noży. Noże kosztują od, nie wiem, pięćdziesięciu do dwustu złotych. Ten nóż kosztował około dwudziestu złotych, a i tak jest idealny. Ok? <clears throat> Pokażę Wam, jak zacząć ciąć takim nożem. Także co chcemy? Chwytamy nóż, jeśli chcemy sprawdzić do deski, czy pasuje. Okay. Musimy go chwycić dwoma palcami i wykonać ten ruch, nie? Jeżeli on wykonuje ten ruch, to już jest spoko. Okay? Tak będziemy ciąć marchewkę. W ten sposób. Teraz jak chwytamy nóż, chwytamy go, dajemy wskazujący palec, okay, do noża, to nam wyznacza naszą linię. Możemy go schować, ale możemy go też trzymać tutaj. Palce schowamy do rączki, okay, i trzymamy nóż w ten sposób. A ruch, jaki chcemy wykonać, to jest taki. Okay? Na początku będzie to ciężkie, ale spokojnie. Przyjdzie czas z praktyką. Jeśli chodzi o warzywo, to musimy je chwycić tymi dwoma palcami z tyłu, żeby trzymać stabilizację. Okay? Tymi dwoma tylko przesuwamy. Później te dwa przesuwamy w ten sposób i tak, i tak, i tak do końca, ok? Czyli w szybkiej, w szybkim wykonaniu będzie to wyglądało tak, że tym kroimy, tu przesuwamy, chwytamy tym, tymi dwoma palcami, przesuwamy te dwa palce i później idziemy tak. Także pomału zaczniemy kroić. Także tutaj ten palec, nóż schodzi, nie, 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 nie możemy noży, noża wyżej podnieść niż do tego momentu, ok? Do, dotąd, bo później możemy się uciąć. Najlepiej, żeby się ślizgał nam po paznokciu, ok? Czyli jedziemy. Zaczynamy. Ruch. Do góry i znowu. I znowu. I znowu. I znowu. Także jak widzicie, przesuwamy cały ciężar, cały nóż ostrze do tyłu i nie naciskamy, tylko robimy taki ruch, że on płynnie schodzi, ok?
Tego musimy się nauczyć, ok? Jeszcze raz, pomalutku. Tak? Tu się kończy. Na samym końcu nasze cięcie się kończy. Zaczynamy w połowie i jedziemy całą drogę do końca, ok? Także w ten sposób kroimy. Jeszcze jak możemy kroić, to jest w kosteczkę. Marchewkę kroimy w długie, pomalutku, w długie paski. Tak? W ten sposób. Jeżeli chcemy coś pokroić w kosteczkę, ustalamy sobie nożem trzy na górkę. Znowu. Im cieńszą kosteczkę chcemy pozyskać, tym cieńsze robimy paski, ok? Płaty, a potem paski. Czyli mamy takie już paseczki z tego. Wyrównujemy nożem. Chwytamy tą samą zasadę, tutaj obowiązuje tak jak wszędzie, ok? Czyli chwytamy tu i przesuwamy te palce. I jedziemy tak samo jak wcześniej jechaliśmy z tamtymi. Pomalutku. Zaczynamy pomalutku i coraz szybciej. Okay? No i takie te. No i taka kosteczka nam z tego wychodzi, ok? Co jeszcze możemy, możemy pokroić tak jak pokroiliśmy tutaj. W plasterki, kosteczkę, ok? W półksiężyce. Też w taką samą zasadę. Ok? W zależności od tego, jakie warzywo używamy, takiej siły naciskowej musimy używać. Tutaj to nam już nie będzie potrzebne. Na przykład kabaczek. Jeżeli chcemy go pokroić w półksiężyce, przekrywamy go na pół i jedziemy z tą samą zasadą. Przesuwamy. Ok? Także to będzie na tyle. Trochę syf się tutaj robi, ale spoko, nie? Tutaj pokażę Wam, jak pokroić cebulę też. <clears throat> Najlepiej odkrawamy. Przekrawamy na pół. Ok? Ściągamy ten z łupinki i zostawiamy tą końcówkę. Nigdy tą. Ja nie preferuję y, używać tej końcówki. Zawsze górną. Ok, zostawiamy ją. Przekrawamy. Robimy takie płatki. Kroimy ją na listki. Raz. Im drobniejszą cebulkę chcemy pozyskać, tym więcej takich płatków robimy. A potem jedno przy drugim, miejsce przy miejscu. Jeden, dwa, trzy, cztery, ok. I tak samo. Znowu ta sama zasada obowiązuje. Chwytamy tu, przesuwamy i tymi palcami się opieramy, ok?
To jest sposób, w jaki pozyskujemy drobną kosteczkę. Okay. Później na pół zostają nam takie same płatki i możemy też ją poczopać, pociąć w ten sposób. Okay. Na jakiej zasadzie to się opiera? Trzymamy tu nóż, nie za mocno, leciutko, a tutaj tymi dwoma palcami góra, dół, góra, dół. I wykonujemy szy- szybkie ruchy góra, dół, góra, dół. To wszystko z naszej lekcji. Dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia.